Bądź mno, level trzydziesty szósty, miej córkę, dwunastolatkę, psychofankę Taco Hemingwaya. Z dnia na dzień coraz bardziej myślisz o zabójstwie córki, bo nie wytrzymujesz już tego pierdolnego Taco Hemingwaya. Jej pokój cały zajebany jego plakatami, robi jakieś dziwne marionetki. Raz znalazłeś w niej szczotkę z przyklejoną twarzą Taco do powierzchni czesania, a rączka była dosyć mokra. Pewnie zabawia się. W jakieś voodoo, żeby przyciągać do siebie Taco. Pralka napierdala dzień i noc i tak codziennie, bo musisz prać jej mokre majtki. Ja pierdolę, już nie wyrabiasz psychicznie. Prosi cię, żebyś pojechał z nią na koncert Taco, bo jest niepełnoletnia, musi mieć opiekuna. No taki chuj, nie zgodziłeś się. Ale wtedy spojrzałeś na żonę, było widać, że foch level dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, więc stwierdziłeś, że parę miesięcy bez banka nie wytrzymasz. Więc zgadzasz się. Czekasz na nią pod klubem, bo w środku czujesz się jak w Figlolandii. Koniec koncertu, szukasz swojej córki w pośród innych małych dziewczynek. O, widzisz ją. Tylko że co jest, kurwa? Idzie z Taco za rękę. Taco przewrócił jakiegoś małolata i szepnął mu na ucho: leszcz na betonie, leszcz na betonie. Siadła z nim do samochodu i pojechali. O skurwesyn, jedziesz za nimi. Zapierdalają ostro, ale jesteś tuż za nimi. Skręcili w las, już podejrzewasz kurwa po co. Chuj, śledzisz ich tak, żeby cię nie zauważyli. Zatrzymali się w środku lasu. Wyszli z auta z jakąś torbą i poszli w krzaki. Ty już kurwa wiesz, co będzie grane. Chuj, poczekasz chwilę, żeby nakryć ich w trakcie. <clears throat> Minęło pięć minut, wkraczasz do akcji. Pierdalasz się w krzaki i zaczynasz się drzeć, czy go coś pojebało, że to mało lata jest. A tu ząg, Taco jest przebrany za lisa, a twoja córka za krówkę i tak stoją na czworaka na ziemi. Marysiu, co ty odpierdalasz? Pytasz swoją córkę. Taco, co ty robisz z moją córką? Czego ty od niej chcesz? Mówisz rozpaczonym głosem. Taco odpowiada, sześć zer. Chciałbym kiedyś zrobić sześć zer. Twoja córka wstaje z ziemi i mówi: tato, wybacz, ale nie jesteś moim tatą, a ja nie jestem twoją córką. Marysia zdjęła z siebie kostium. O kurwa, tak naprawdę to jestem Kuba. Taco wstaje z ziemi i również ściąga kostium. Tato Marysi, a ja to nie Taco. Tylko pudełko klocków Lego. Zszokowany spierdalasz stamtąd. W drodze spierdalania uświadamiasz sobie, że trzymałeś dwanaście lat darmo zjada pod dachem z wydziaranym ryjem jak kryminalista. Chciałbym rzec, że brak profitu. Ale kurwa jednak profit. Jest stop napierdalania pralką dzień i noc, stop napierdalania Taco Hemingwayem z głośnika. A więc kurwa profit.